Może trochę będę sapał, bo się trochę zasapałem, ale tu jest tak, jak ma być. Kiedyś tu się na sankach jeździło, czyli tak zwana Góra Wilhelma. O, nie zostało z niej wiele. Chyba żeby się okazało, że za 30 lat ktoś tu coś wykopie. No to u nas wszystko jest możliwe. Tam właśnie na dole była meta. Za dziecka na sankach tu jeździłem. Jak na dole nie trafiłem w drzewo, to przeżyłem. <laughs> Jak trafiłem, to sanki połamane. <laughs> Tu kiedyś była oczyszczalnia ścieków na dole, teraz jest tylko przepompownia. No i tak dość wysoko tutaj jesteśmy, jeśli chodzi o nasze miasteczko. O, i słońce, i natura. Coś pięknego. Tak, tak. Czemu to filmuję? A bo czasami jak siedzę w domu, to sobie lubię popatrzeć na taką zieleń. Także dzisiaj troszkę wieje i może nie być to tak słyszalne, jakby trzeba było, ale fajnie jest popatrzeć, posłuchać. Może będzie fajnie kiedyś jesienią popatrzeć na wiosnę. A tu była druga trasa z Wilhelma, ta taka troszkę łagodniejsza. Tam się jechało prosto na kamienie, a tu takim ładnym, ślimaczym, zygzakowatym zjazdem pędziło się tutaj na dół i tam na dole mięciutko się lądowało w bagnach. No, chyba się tam nikt nie utopił, nie pamiętam, ale wrażenie było fajne, że lepiej schamować niż tam do końca dojechać. <laughs> Wszystko się tu pozmieniało, ale na szczęście tutaj cywilizacji za bardzo nie widać oprócz nielicznych śmieci pozostawionych przez, jakby nie było nas samych. O, fajnie tu pachnie lasem. O.
Fajne. Te filmiki to mam czasami wrażenie, że kręcę jak zapasy jedzenia na zimę. <laughs> Ale co? Dzisiaj można, później już nie będzie co. Ła. I ten wiaterek. I słońce gdzieś tam się przebija. A tak ogólnie coś mnie żre. Jakieś kurna komary, albo coś mnie tu wpierdziela. <laughs> Idealna pogoda. Troszeczkę wieje, ale jak gorąco jest. I te wszystkie kwiaty czuć. No właśnie, to, tu, tam sobie idzie droga, tak? A tu sobie idzie, że co? Że nie wie, co to jest, albo co to było. Czyżby wiadukt? Jak ktoś wspomniał? Nie chce mi się iść na tamtą stronę.
No troszeczkę wieje dzisiaj. Jakoś tak to wziąłem odwrotnie. Och, zaraz się przewrócę. O. Solidne drzewko. Jak spadnie gałąź, to mnie czapnie. O. Troszkę wieje dziś. Tak to właśnie wieje dziś. Nie wiem, które drzewo to wtedy zrobiłem. To nie to. To też nie. Chyba to. Jak się odwróci odwrotnie. <laughs> Troszkę się zmieniło od tamtego czasu. Nie wiem, kiedy ja to zdjęcie robiłem. Rok temu może? Pięknie wieje dzisiaj. Super. A.
O, znane miejsce, ale fajnie popatrzeć.